Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Mateusz Morawiecki, premier poprzedniego rządu, gościł w Dębicy. Głównym organizatorem tego wydarzenia był Jan Warzecha, poseł RP. W Domu Kultury Śnieżka były premier mówił, jakie korzyści będą mieć Polacy, gdy na prezydenta Polski wybiorą Karola Nawrockiego. Poruszył też inne tematy, między innymi ten dotyczący Zielonego Ładu.
Grudzień 2019 roku, konkluzje Rady Europejskiej, stenogramy z posiedzenia, gdzie bardzo ostro przez całą noc i do rana nie odpuszczam tego, że Polska nie przyjmie żadnych zasad Zielonego Ładu. W konkluzjach zapisane zostało w związku z tym, na zasadzie wyjątkowej sytuacji, jedynej takiej przez 25 lat, że jeden kraj, czyli Polska, jest wyłączony z tej polityki. No, to powinno wystarczyć już właściwie za całe wyjaśnienie. Ale idźmy dalej. Grudzień 2020 roku. Cel klimatyczny przyjęty tylko na poziomie europejskim, ponieważ wiedzą, że Polska nie zgadza się na Zielony Ład. Idźmy dalej. W związku z tym cała Komisja Europejska decyduje o tym, żeby przyjmować dyrektywy dotyczące Zielonego Ładu na zasadzie kwalifikowanej większości. Polska się z tym nie zgadza. Kieruje wniosek do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Przegrywamy sprawy w Unii Europejskiej, bo my żądamy, żeby głosowania były na zasadzie jednomyślności. Jeśli jest jednomyślność, to znaczy, że każde państwo może zaprotestować. Jest prawo weta. Oni tego się bali, nie chcieli i połamali nam ręce, to znaczy powiedzieli, krótko mówiąc, że głosowania będą większościowe, kwalifikowaną większością. Polska nie miała szansy zablokowania tego, ale za każdym razem, kiedy były te głosowania w procesie legislacyjnym, tak prowadziliśmy naszą politykę, że do końca naszych rządów żadna z 14 dyrektyw Zielonego Ładu nie została wdrożona.
Piotr Chęciek, starosta dębicki, podziękował za rządowy program rozwoju dróg, dzięki któremu znacznie udało się poprawić infrastrukturę w naszym regionie.
Z tego dobrobytu finansowego, jeśli chodzi o samorządy lokalne, byli tacy starostowie, tacy wójtowie, tacy burmistrzowie, którzy nie składali do takiego programu jak Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, ponieważ mieli Polski Ład, 95% dofinansowania, bardzo prosta ścieżka. Wydajesz na co chcesz, ponieważ wiesz najlepiej, na co te pieniądze wydać. Każdy z samorządowców wybrany przez ludzi w wyborach wolnych wiedział dokładnie, czego potrzebują mieszkańcy. I to był wspaniały program, za co, panie premierze, bardzo dziękuję. A dziś nie ma nic. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, 50% tego, co było na Podkarpacie w roku 2024, jest na 2025 rok przewidziane. Praktycznie więc no naprawdę jedna inwestycja ma szansę zostać zrealizowana na przykład w samorządzie powiatowym. Dodatkowo nie ma nic.
Starosta Piotr Chęciek podziękował również za 5 milionów na tomograf, który służy pacjentom dębickiego szpitala.
Chciałem podziękować panu premierowi, bo to osobista pana decyzja. Rezonans w szpitalu w Dębicy. 5 milionów złotych blisko, które otrzymaliśmy, ten rezonans już jest, służy mieszkańcom, to jest nowoczesne urządzenie. Służba zdrowia, wiadomo, katastrofalna sytuacja, praktycznie jesteśmy na skraju upadłości. Nie tylko powiat oczywiście dębicki, szpital dębicki, ale szpitale powiatowe w całej Polsce. Więc panie premierze, bardzo panu dziękuję. To, że tak dużo zainwestowaliśmy w ziemię dębicką, jako wszyscy tutaj samorządowcy, przełożyło się też na zrozumienie społeczeństwa, że się dzieje dużo, że jest mało polityki, a dużo pracy i dlatego takie sukcesy wyborcze, które odnieśliśmy w ostatnich wyborach.
O tym, jak wiele dróg i inwestycji udało się zrealizować za rządów Prawa i Sprawiedliwości, mówił także Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica. Uroczystości z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja rozpoczęły się na dębickim rynku ceremonią podniesienia flagi państwowej i odegraniem hymnu narodowego.
Mieszkańców miasta i powiatu, samorządowców, przedstawicieli służb mundurowych oraz liczne delegacje powitał Michał Maziarka, przewodniczący Rady Powiatu Dębickiego. Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, w swoim przemówieniu nawiązał do rocznicy tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski.
W roku 1025, po wielu wiekach walki o niezależność, Polska zyskała symboliczne i polityczne uznanie. Otrzymała koronę królewską. Był to akt, który potwierdzał suwerenność, odwagę i ogromne aspiracje narodu, który od początku swojej historii chciał być wolny, dumny i niezależny. Proszę Państwa, gdyby nie ta korona, to być może dziś nie stalibyśmy na dębickim rynku i nie wspominali, że 233 lata temu, dokładnie 3 maja 1791 roku, Sejm Czteroletni uchwalił Konstytucję 3 maja. Ustawę zasadniczą, jak ją nazywano, pierwszą w Europie i drugą na świecie. Był to dokument rewolucyjny, nie tylko ze względu na treść, ale może przede wszystkim ze względu na ducha, który w sobie zawierał i który niósł. Ducha odpowiedzialności, ducha nowoczesnego myślenia o państwie i wspólnej troski o dobro Rzeczpospolitej.
Twórcy tej konstytucji, tacy jak Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki, czy również Stanisław August Poniatowski, to nie były osoby z przypadku. Wielu z nich było absolwentami szkoły rycerskiej, instytucji, która kształtowała nie tylko umysły, ale też i charaktery Polaków. To tam uczono, że służba ojczyźnie to nie obowiązek. Uczono, że służba ojczyźnie to zaszczyt.
Po złożeniu wspólnej wiązanki kwiatów pod pomnikiem Niepodległości uczestnicy przemaszerowali do kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi, gdzie odprawiono uroczystą mszę świętą w intencji ojczyzny.
Niech dobry, miłosierny Bóg przez wstawiennictwo Królowej Polski, Maryi, błogosławi naszej Ojczyźnie.
Oprawę wydarzenia uświetniła Miejska Orkiestra Dęta oraz Wojskowa Asysta Honorowa Kompanii Honorowej wystawionej przez 33. Batalion Lekkiej Piechoty imienia podpułkownika Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra z Dębicy. Po mszy świętej na placu Gryfitów odbyła się druga część uroczystości, akt zawierzenia miasta i powiatu Matce Bożej Królowej Polski oraz złożenie kwiatów pod figurą Matki Boskiej Niepokalanej.
Piotr Chęciek, wicestarosta Ewelina Kuś, przewodniczący Rady Michał Maziarka, wiceprzewodniczący Rady Sławomir Łanucha.
Starszy brygadier Paweł Szkoła, komendant Państwowej Straży Pożarnej w Dębicy. Wiązankę składa Stowarzyszenie Saperów Dębickich, prezes major Krzysztof Klier, pani Agnieszka Gazda, chorąży Andrzej Pociask. Składa Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Dębicy.
Stowarzyszenie Teraz Dębica oraz zespół Iskierczanie byli organizatorami wydarzenia Iskry Wolności – Muzyka i Tradycja dla Konstytucji 3 Maja. W Parku Sokoła grała kapela Iskierczanie. W pięknych ludowych strojach wystąpili także gryfici i pustkowianie.
Dajemy, czekam. Klaszczemy. I w drugą stronę. Dajemy. Klaszczemy. Ola, muzyka, Ola.
Dzisiejsze wydarzenie jest efektem bardzo dobrej współpracy pomiędzy Stowarzyszeniem Teraz Dębica a zespołem Iskierczanie. I właśnie z tej współpracy narodził się pomysł, aby wspólnie zorganizować wydarzenie związane z obchodami uroczystości 3 maja.
2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, obroty.
Mam nadzieję, że to wydarzenie wpisze się na stałe w kalendarz dębickich imprez, a wyróżnia się to nasze wydarzenie tym, że chcemy, aby uczestnicy aktywnie włączyli się w przeżywanie rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Dobra, dziękuję.
Aktywnie, to znaczy poprzez wspólny śpiew.
I spróbujemy się nauczyć, panowie, bo w tańcu ludowym, przynajmniej u nas w regionie, zresztą w całej Polsce tak jest, że za efekty specjalne odpowiada mężczyzna.
Dzisiaj tutaj w Parku Sokoła mieszkańcy mieli możliwość śpiewania pieśni patriotycznych, ale również nie samo śpiewanie, ale również taniec.
To jest tak zwany popularny... I o, ty dobrze was widać, bo
Dużą popularnością cieszyły się warsztaty tańca ludowego prowadzone przez profesjonalistów Ewę Leśniak oraz Mariana Ciebierę z zespołu pieśni i tańca Kłosowianie ze Strzyżowa.
nogi prawe koło siebie. Prawe koło siebie. Nie ścieśniamy nóg. I no to, tak jaki to mieliście ten fajny walczyk. Jak maszerował w góry lasy. To grej, tylko zróbcie takie wprowadzenie. I na razie w miejscu przód, tył tańczymy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. I małe kroki, małe kroki. Dobra, dziękuję.
Również mamy przewidziane warsztaty rękodzieła, warsztaty takie rzemieślnicze, czyli zapraszamy mieszkańców całego miasta, jak również powiatu dębickiego do włączania się w obchody 3 maja w postaci aktywnej, nie tylko biernej po prostu, ale w taki sposób, że można było doświadczyć pewnych emocji, doświadczyć pewnych przeżyć z tym bardzo ważnym świętem, jakim jest jakim jest uchwalenie Konstytucji 3 maja.
I to wszystko się dzieje w obrocie. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Pomału w miejscu tańczymy. Może to być trudne. Uwaga! Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, grej! Tyłu. Dobrze.
W warsztatach chętnie wzięła udział Dorota Szczęch, wiceprezes Stowarzyszenia Teraz Dębica.
Czuję się fantastycznie, kocham taniec, muzykę i wszystko, co z tym związane. I powiem szczerze, pierwszy raz uczestniczyłam w takich warsztatach i myślę, jako uczestnik aktywny, muszę powiedzieć, że czuję niedosyt, chciałabym więcej. Także na pewno to nie pierwsze, to pierwsze, ale na pewno nie ostatnie tego typu wydarzenie, które organizujemy.
Taneczny kunszt pokazał również Tomasz Czapla, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy.
Należy świętować tradycje patriotyczne polskie, radośnie, rodzinnie, wesoło, w tańcu.
Pan również wziął udział pan w warsztatach, ale miałam wrażenie, że te warsztaty zupełnie nie są panu potrzebne, bo pan wszystko umie.
Zawsze są potrzebne, bo to jest chwila takiego wytchnienia, radości, można troszkę sobie potańczyć, poskakać, także to jest sama radość.
Zespół Iskierczanie z radością przyjął zaproszenie na to wydarzenie.
Próbujemy po zewnętrznym kole. Hola, nawet, nawet, nawet.
Chcemy, żeby ta tradycja przetrwała. Coraz mniej ludzi żyje z pokolenia tego, które tą tradycją żyły i tymi obrzędami, zwyczajami, więc my staramy się jakby to odnawiać i zaszczepiać to w młodych ludziach.
Podczas pikniku nie zabrakło wystawców, którzy współpracują ze Stowarzyszeniem Teraz Dębica.
Naszym głównym partnerem jest zespół Iskierczanie. Natomiast tutaj zgłosiło się do udziału w dzisiejszym wydarzeniu także inne podmioty. Koło Gospodyń Wiejskich z Latoszyna, warsztaty terapii zajęciowej Radość wraz z pracami swoich podopiecznych. Ponadto placówka dziennego wsparcia Iskierki i tam seniorzy prowadzą warsztaty artystyczne i rzemieślnicze dla najmłodszych i nie tylko, więc można sobie coś zrobić i zabrać dodatkowo coś jeszcze do domu. Poza tym mamy wystawę strojów tradycyjnych oraz instrumentów.
Osoby odwiedzające w tym dniu Park Sokoła były bardzo zadowolone z przedsięwzięcia organizowanego przez Stowarzyszenie Teraz Dębica.
Integracja środowiskowa buduje wspólnotę, przyczynia się do tego, że nasza tożsamość, ta tożsamość narodowa jest podtrzymywana, a przede wszystkim my wszyscy, dorośli, jesteśmy przykładem dla młodych ludzi.
I oj, chwila, hola, hola, dziękuję. I słuchajcie, oczywiście zapomniałem dodać, że ten taniec zarówno można obrotami w prawo i w lewo. Dzisiaj będziemy się skupiać tylko na obrotach w lewo, w prawo, przepraszam.
Ja jestem bardzo dumna, że moi uczniowie razem z rodzicami tutaj są ze mną, byli ze mną 3 maja i zawsze wtedy, kiedy świętujemy, są koło mnie.
Kolejna figura wzięta, bo w zasadzie te tramelki, to tam jest subtelna różnica, jest tramla, tramolka, trzęsionka, tramla po skosach, są subtelne różnice, ale tutaj będziemy taką robić ogólnoużytkową.
I to jest sukces, uważam, nauczycieli, ale też nas dorosłych, że pamiętamy o swojej historii, tożsamości, naszym pochodzeniu.
I możemy zrobić tak zwany też krok tramelkowy. Zaczynamy Zewnętrznymi nogami, tak zwane osie dosie.
Podtrzymujemy to, skąd jesteśmy i dokąd zmierzamy.
Raz i dwa.
Podczas spotkania nie mogło zabraknąć tradycyjnych przysmaków. Były pierogi, kartacze, chleb ze smalcem.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.